Cześć, cześć, kochani, w niewyjściowym outficie, takim bardzo pokojowym, bardzo domowym i bardzo już teraz dosłownie go nagrywam w nocy o 23:30. Kochani, to ostatni odcinek Usłyszcie Nas, jest już za nami. I od dzisiaj można głosować. Można głosować na nasz odcinek, na nasz zespół modelek plus size, ale my wolimy określenie gruba ekipa. Zachęcamy do głosowania na nas. No, link w opisie, głosujcie, kasa się przyda. Nie będziemy mówić o górnolotnych wartościach naszego przekazu, bo jakie były, to każdy widział i każdy wie. No i cóż, zachęcam serdecznie, każda z nas również się do tego apelu dołącza. Można głosować codziennie raz. Więc klikamy. Link w opisie i klikamy na modelki plus size. Wystarczy kliknąć, nie trzeba się rejestrować, nie trzeba podawać adresu e-mail. To was nic nie kosztuje, a mi może dużo, dużo, dużo w życiu zmienić. Buziaki. Cześć.